Nazywam się Małgorzata Matuszewska, jestem twórcą Teatru Tańca NTF, który jest moim autorskim teatrem. I w ramach tego teatru zrealizowałam projekt Miasto Syren, Nocny Pociąg. Film pod tym samym tytułem jest częścią projektu, którego charakter można określić w skrócie jako surrealistyczny. Projekt jest oparty na malarstwie Paula Delvaux, surrealisty, którego wybrane obrazy stały się głównym tematem dla całego projektu, dla elementów ruchu, scenografii, można powiedzieć dla wszystkiego. Film Miasto Syren, Nocny Pociąg realizowaliśmy w przestrzeniach dawnego dworca głównego w Warszawie, który obecnie mieści się w Muzeum Kolejnictwa, jest częścią Muzeum Kolejnictwa w Warszawie. To miejsce jest niesamowite. Samo w sobie niesie pewną dynamikę surrealistyczną, ponieważ mamy perony, mamy tory, mamy pociągi, ale nie ma typowej dla dworca zamieszania, akcji, ruchu. Jest cisza, jest spokój. Żaden pociąg stamtąd nie odjedzie. I w tej ciszy pojawiają się postaci kobiet. W domyśle są to syreny, które przychodzą na dworzec, żeby czekać na przyjazd jeszcze jednej najbardziej świeżej, najbardziej dopiero co wyłowionej z morza syreny. Ponieważ film realizowany był w przestrzeni otwartej, Słychać tam dźwięki głosu ptaków, wiatru, z daleka dochodzi szum miasta. Słychać też dźwięki pociągów, które przejeżdżają obok. Ale oczywiście, jak to przy realizacjach związanych z tańcem, jest muzyka, która jest bardzo istotnym elementem. Są to utwory wspaniałych wykonawców, w większości hiszpańskojęzycznych, ale utworem, który miał największe znaczenie, który był pierwszy, który można powiedzieć był inspiracją do tematu syren. Na samym początku to jest utwór Petenera, grupy prowadzonej przez panią Pluchar, i opowiada o właśnie pewnej damie, pewnej kobiecie, która odeszła na dno morza, w głębiny morza. Chciała poczuć tam samotność, ale w pewnym momencie ta samotność zaczęła jej doskwierać.
Una doncella se fue a vivir al mar profundo. Una doncella se fue a vivir al mar profundo. Pero antenoche soñé que en algún lugar del mundo, que en algún lugar del mundo, cantando la encontraré.
Ay, solita soledad, soledad que yo quisiera. Ay, solita soledad, soledad que yo quisiera. Que usted se volviera nona, pa' que yo me la comiera. Ay, madurita, ay, madurona, que del palo se cayera.
W realizację filmu były zaangażowane osoby o silnej osobowości i dzięki temu zderzeniu mogliśmy otrzymać taki obraz, jaki powstał. I mogę powiedzieć w dużym stopniu taki, jakiego oczekiwałam. Poczynając od tancerek, których mamy 4. Każda z nich reprezentuje właściwie inną technikę tańca. I każda oczywiście jest profesjonalną tancerką, ale oprócz tego posiada swój specyficzny nastrój, swoją własną energię, która tutaj bardzo jest wyraźna. Jak będziemy oglądać film, to zobaczymy, że to są zupełnie inne osoby. One nie do końca grają postaci wymyślone. To, co możemy zobaczyć ze strony emocji, to w dużym stopniu odpowiada, za to w dużym stopniu odpowiada ich osobowość.
Ważnym elementem był makijaż naszej głównej syreny, czyli Basi. Szczęśliwym trafem udało nam się nawiązać współpracę z mistrzynią świata w makijażu, panią Violettą Wypijewską, której charakteryzacja bardzo wzmocniła wyraz i również plastyczny wydźwięk osoby Basi, która pojawiając się na końcu, ponieważ właśnie to ona przyjeżdża pociągiem, pojawia się w oknie pociągu, oświetlona lampą. Ten makijaż od razu jest zauważalny i bardzo podkreśla jej odmienność od wszystkich innych postaci. Film Miasto Syren, Nocny Pociąg jest filmową realizacją podobnego zdarzenia artystycznego, czyli performance'u na granicy teatru tańca. I od strony teatralnej, od strony również tanecznej, ja tutaj miałam główny głos. Natomiast przy kręceniu filmu okazało się, że to jest zupełnie inny jednak środek wypowiedzi. Ponieważ pierwszy raz realizowałam film, nie było to dla mnie od razu takie oczywiste. I sądzę, że nie udałoby mi się uzyskać takiego efektu, gdyby nie współpraca z włoskim operatorem, realizatorem Massimo Federico, który dużo bardzo podpowiedział mi, jak można ująć w obraz kamery tą akcję, żeby ona była filmowa. Mieliśmy tylko 2 dni zdjęciowe, co jest kompletnym szaleństwem, ale to właśnie talent Massiego umożliwił, że tylko w 2 dni otrzymane zdjęcia nie wymagały tak licznych poprawek i umożliwiły zbudowanie wartościowego filmu.